Cześć, witam. Wnioski z rana. Czekałem na tą dziesiątą. Nie poszło. Nie poszło tak, jakbym chciał. Znaczy, poszło, ale kurde, po 11. Po 11 poszło tak, jak żeśmy chcieli. Czyli tutaj godzina nie ma znaczenia. W ogóle, każdy dzień w ogóle jest inny. W zależności od jakiej są wiadomości może, bo no każdy dzień jest inny na rynku. I wszystko. I teraz no, zgłupiałem. Prawdopodobnie mam za dużo mam informacji i nie potrafię na razie na tym zapanować. No i chciałem dzisiaj właśnie sam zrobić tego zooma. Bez żadnej presji, bez niczego. Sobie sam to zanalizuję, bo nie o to mi chodziło. No tu wszędzie mieliśmy sella. Jedno wybiło stop lossu, poszło na tego sella. Ale nic, no jest ciekawie. Kurczę. Trzeba działać. To zostało to wybite. Znalazłem takie coś. To stare, to już odświeżyłem od, nie wiem, 10 lat to ma. Nie no, przesadziłem 8. Zobaczcie. To jest wskaźnik tam mojej produkcji, tego nikt nie będzie miał. Wyjście tutaj, on się nazywa tam złota taśma Tomka. Wyjście z Bollingera to nie jest normalny Bollinger, to jest tam moje ustawienia są. Wyjście z Bollingera, wyjście z RSI. Czekamy za powrót, na powrót.
15, 15 sobie, 15 stop loss, 15 take profit. I na co wpadłem? No bo jak widzicie tutaj te wykresy, to jest liczby. Wszędzie są liczby. I to jest nic innego jak matematyka. I wpadłem na pomysł, że zagramy systemem. Ja sobie wybiorę jedną parę. Jedną parę sobie wybiorę, zobaczę tam, gdzie są najlepsze godziny, w ogóle najlepsze wejścia. I będziemy sobie grali systemem takim, że na przykład wchodzimy sobie za, no dzisiaj 001, na przykład 001 pozycja i nam nie wejdzie, to następną pozycję wchodzimy 002, ale gramy tylko na jednej parze. Gramy tylko na jednej parze, ja sobie ją wybiorę. Ok, jak nie wejdzie drugi raz, to gramy następną 004. Matematycznie to wychodzi, że zawsze będziemy do przodu, chyba że nie wejdzie, mamy małe konto i nie wejdzie nam, nie wiem, 5 razy, 6 razy pod rząd. Ale śledziłem chyba Euro USD, no to jeszcze przez tam, jak tu wykres mam od 89 roku, ani razu tak się nie zdarzyło. No chociaż może, to jest tylko wykres. Czyli będę szukał wyjścia, tutaj zobaczcie, wyjścia z Bollingera i powrotu. Na powrocie wchodzimy w pozycję, czyli tutaj 10 minut, wejście z powrotem, RSI mi wychodzi, ewidentnie mi wychodzi, że tam poza, musi wyjść, musi tutaj wyjść poza Bollinger, poza RSI. Ok, ja sobie robię to 15 pipsów tego stop lossa, właśnie to nie jest duży stop loss. Ewentualnie mogę mieszać take profitem.
Bo zobaczcie, tutaj jest potencjał 40, a więc. Ale granie 1 do 1, 1 do 1 to jest ok, jeśli gramy systemem, bo jeśli byśmy grali normalnie, to nie jest, na dłuższą metę to nie jest zyskowne, przynajmniej musi być półtora. Pokażę Wam tutaj przykład następny. No to nie jestem pewny, czy to by weszło. Mamy wyjście. Wyjście, zobaczcie, z Bollingera. Jakiś impuls, potężny impuls. Powrót jest tu. No to już by nie weszło. To już by nie weszło. To już by nie weszło. Ok, ja sobie tu jeszcze posiedzę. Popatrzę na wszystkie waluty, jak one chodzą, bo tu musimy znaleźć po pierwsze tam, gdzie jest spread najmniejszy, czyli tam euro USD, funt do dolara, czy tam USD JPY. Muszę zobaczyć po prostu, jak one chodzą. I zagramy systemem, bo no rynek mi wariuje i dużo się dzieje. Tu wojna jedna, druga wojna i jest rynek niestabilny, ale trzeba coś znaleźć po prostu i grać jakimś wzorem matematycznym, bo matematyka zawsze wygrywa. I jak się zagra systemem, to będzie ok. Jak macie jakieś pytania, to dawajcie mi znać na grupie. Ja w razie możliwości postaram się odpowiadać. Ok, mam EURUSD. Zaraz polecę następne. To więc wszystko na dzisiaj. Mówię, jak macie pytania, to piszcie. Pozdrawiam Was. Hej.